Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj zaprezentuję Wam stosunkowo niedawną nowość, wagony sto jedenaście, serii sto jedenaście A firmy Robo w niezmiernie popularnym malowaniu P K P Intercity, wagony, na które ja długo czekałem i nie tylko ja. Od razu trzy numery i za to bardzo, bardzo duża pochwała dla producenta, bo naprawdę trzech naraz modeli potrzebowaliśmy. Jak później będzie ich reedycja, to tym lepiej. No dobra, to może najpierw zaprezentuję same pudełka, o jakich wersjach mówimy. Tu od góry wszystkie mam wersje z oświetleniem. To były dwa numery z Wrocławia. Tu końcówka czterysta dziewięć sześć, drugi końcówka zero dziesięć dwa, a ten, ten jest z Krakowa akurat. I jeszcze jeden z Wrocławia siedemset dwadzieścia trzy kreska siedem. Wszystkie oczywiście szóstej epoki, wszystkie opisane jako wagony sto jedenaście A H. To ja może je sobie tak ułożę, o tak powinny być w kolejności katalogowej i e, przystąpmy do rozpakowania po kolei wszystkich e, wagonów. Pudełko i pakowanie standardowe, jak to w przypadku Robo. E, woreczek z, ze sprzęgami i z krótszymi wężami. E, tutaj mam też włożony jeden z dłuższych węży. Dlaczego? Dlatego, że wypadł i tu dziękuję Tomku. Tomek mi zapakował do woreczka, stąd wiem, że gdzieś tu będzie brakowało. Brakuje dwóch węży i zakładam, że dwa są w środku. O i tu są cztery węże. Teraz tak, no spójrzmy. Najpierw od strony tutaj, od strony korytarza na wagony. Porządne wykonanie, tutaj piękny, bardzo fajnie zrobione napisy. No i oczywiście to coś, co w przypadku wagonów Robo jest tam zawsze poruszane, dyskutowane, czy jest banan, czy go nie ma. No tak, patrzcie sami, ustawiłem to na środku tutaj obiektywu kamery, żeby nie było przekłamania gdzieś tam optyki i popatrzmy. Moim zdaniem coś tam tak jakby uciekało. Identycznie też to widzę, patrząc po prostu okiem. Teraz patrzę własnym okiem za kamery. Gdzieś jakby on był, ten wagon, uniesiony lekko do góry.
Teraz obejrzymy od strony przedziałów. Oczywiście w środku kolorowo, porządnie zrobione, to nawet nie ma co ściągać tutaj, nie ma co ściągać obudowy. To już po prostu zdjęcia w internecie się pokazały. No a na górze ta listwa oświetleniowa. Od czoła bardzo porządnie też ten wagon wygląda. A co by to nie, żeby nie było wątpliwości, ja go sobie tu na razie odłożę. Delikatnie go tak położymy na miękkim, żeby nie było wątpliwości i dla ciekawości porównajmy go z modelem piko, jak na razie jednym wydanym, dziewięćdziesiąt siedem sześćset cztery. Model, który za moment, za parę tygodni powinien mieć już bliźniaka. Ma on ulec reedycji i dostaniemy kolejny numer inwentarzowy w ramach tego numeru katalogowego. Już tutaj rozpakowuję. I spójrzmy z bezpośrednią konkurencją. Szeroko dyskutowane. Tutaj mam już folię. Najpierw położę dobrze, obrócę z właściwej strony. To może Wam wezmę tak, troszeczkę też przybliżymy. I już. Leżą obok siebie. I pierwsze wrażenie, to co ja widzę. No więc tak, inne ciut odcienie tego samego wagonu. Pytanie, który z producentów zrobił, użył właściwszych. Pytanie, na które być może nigdy nie będzie odpowiedzi. Wiadomo, że znaleźć dwa identycznie pomalowane wagony w taborze P K P Intercity też łatwo nie jest, jeśli obok siebie nie stały, razem nie zeszły gdzieś tam po remoncie. Wiadomo, że te farby blek, blakną i tak dalej. No więc tak, tu na wagonie piko zielony pasek tony jaśniejszy, bardziej intensywny, biały pas jest biały, tutaj jest taki przytłumiony, błękit zawiera mniej czerwonego, a szare podwozie jest bardziej szare, tu jest też, zawiera więcej składnika czerwonego, wchodzi, wchodzi w, w lekko fiolet. Tyle widzę własnymi oczami, nie wiem na ile widać to na kamerze, bo wiadomo, jest gdzieś tam przekłamanie barw przez kamerę, później na waszych monitorach. Co dalej? Dalej to to, że te granatowe paski, jak i napis tu też jest bardziej, jest ciemniejszy, tu, tu jest bardziej niebieski. Dalej to są szczegóły już wykonania, o których warto powiedzieć. Tu mamy Brzegi stopni pomalowane na biało, Piko nie mamy. Odwzorowanie wózków na całkiem podobnym poziomie, może minimalnie lepiej wyglądają te wózki Robo. O środku mówiłem, Piko na którymś filmie pokazywałem, jest bida z nędzą, jednokolorowe, mocno uproszczone, także tu plus dla e, Robo. Dalej kolejna sprawa, też mocno dyskutowane, ramki okien. Tu rzeczywiście w Piko one są, wyglądają lepiej. Widzimy wyraźnie, że tu ta górna połowa okna ma dodatkową ramkę. Pamiętamy przecież zjazd tymi wagonami, że po prostu te okna są opuszczane w dół, stąd to odwzorowanie bardziej do mnie trafia. Tutaj jest po prostu w przypadku Robo zwykłe, zwykła ramka podzielona przez pół, może minimalnie troszeczkę w górnej części grubsza, ale to jest minimalnie. Generalnie nie wygląda to tak dobrze jak w przypadku Piko, aczkolwiek tu mm, muszę powiedzieć, że na niekorzyść Piko moim zdaniem jest to, że w obrysie tutaj pudła budy jest dodatkowa ramka, zaraz Wam to pokażę, poza oknem. Ciężko to zauważyć, ale o, tu będzie widać. Widzicie, to jest ramka w kolorze, tu jak mój paznokieć, w kolorze właśnie tym błękitnym i to jest odlane razem z budą. Tego moim zdaniem nie powinno być. Jak się przyglądałem na zdjęciach, czegoś takiego nie ma. Powinny być okna wklejone tak jak tu, choć no, e, powinny troszeczkę bardziej wystawać, tak jak w wagonie Piko. No tak jak mówię, żaden, żadne z tych okien super, moim zdaniem super prawidłowo nie są odwzorowane, jednakże bliżej tu Piko do właściwego wyglądu. Ten wagon Piko zewnętrznie wygląda lepiej. Jak pomalujemy te tutaj krawędzie stopni, to i jeszcze jakieś tam inne drobiazgi. O, tutaj widzicie te uchwyty są na żółto w, przy, w wagonie Robo, inne drobiazgi, to wagon ten zewnętrznie będzie wyglądał, wydaje mi się, że nieco, nieco, nieco e, lepiej. Ale cóż, jeszcze jest wnętrze. Zresztą nie ma co porównywać akurat tylko pod tym kątem. Dobra, podwozie. Obejrzyjcie. Ach, muszę to jakoś położyć, żeby do kamery. No i dobrze. Widać. Niby podobnie odwzorowane, ale jednak różne są te rozmiary skrzynek. Bardziej przestrzennie jest zrobione podwozie Roco. Te przewody nie są odlane tak razem z podwoziem jak w przypadku Piko. W przypadku Piko one są odlane, może te skrzynki tylko są jako osobne elementy zamontowane. Zbiorniki chyba też, tak, zbiorniki też. I to tyle.
Tutaj z kolei zbiorniki są odlane w przypadku Robo, ale sporo z takich przewodów jest, o, widzicie, docisnej jest e, przestrzenny. Także no znowu, żaden z nich nie jest idealny. Diabli wiedzą, który z producentów prawidłowo to rozwiązał. Pod wagon nigdy nie zaglądałem i nie mam zamiaru, nie chciałbym nigdy znaleźć się pod wagonem. Co tam jeszcze? No, zwróćcie uwagę na to, że, znaczy to wiecie, że oświetlenie, że wagony tutaj Piko są oświetlone i zobaczcie, jak zostało to rozwiązane. Tutaj Piko, co prawda nie mamy blaszek do odbioru prądu, jak mamy standardowo w wagonach na przykład Acme, ale Piko jest tu przygotowane do tego rozwiązania, że tu są blaszki i zbierają z poszczególnych osi, wtedy jedno z kół należałoby, nie, tu by było jeden biegun, zobaczcie, że są odwrotnie założone koła, a tu byłby drugi. Koła są oczywiście izolowane, tu widzimy tą izolację, tu nie widzimy. Tu jest inaczej, tu prąd jest zbierany też z dwóch wózków, ale zobaczcie, doprowadzone są dwa przewody i jest zbierany tutaj z blaszki. Ta blaszka pewnie jest zespolona razem z gniazdami, co najfajniejsze, z metalowymi gniazdami, w którym są osadzone te osie. Także całkiem fajne rozwiązanie, może nawet lepsze od tego standardowego zastosowanego przez Piko. Dlaczego? No dlatego, że jak mamy te blaszki założone, wagon jest oświetlony, to toczy się wyraźnie gorzej. Tutaj tego nie będzie. Zresztą już jest opinia, że te wagony bardzo fajnie toczą się po torach, mimo tego, że mają oświetlenie. E, dobra, to tyle. To spójrzmy jeszcze tu od czoła. Wagon, o tak, wagon Robo jest, no ładnie wygląda. Tutaj mamy te uchwyty na drzwiach pomalowane na biało i przede wszystkim mamy te węże przestrzenne, a nie tak jak Piko gdzieś tam odlane razem z tą bryłą podwozia. Dach. Dach się różni. Czy gdzieś jest błąd, czy gdzieś jest poprawnie, tego nie stwierdzę, nie doszedłem do tego, natomiast no, wprost z pudełka możemy przeczytać, że są to modele różnych wagonów. Tak jak powiedziałem, Robo to jest sto jedenaście A H, a Piko według opisu na pudełku sto jedenaście A P, stąd może być ta różnica konstrukcyjna w dachu, wiecie pewnie lepiej, to, to tyle. Jak widzicie, też jest różnica w kolorze dachu. Tutaj ten szary Piko jest ciemniejszy. Co jeszcze? W zasadzie chyba już byłoby tyle, ale muszę tu rozpakować kolejny z modeli.
Robo. Już go rozpakuję. Mam w tym swój cel. Oczywiście. A jak to jest zapakowane? Gdzie jest to? Tu jest chyba. Tak, tu jest. I już mam tu na wierzchu. Wezmę woreczki, żeby mi się nie pomyliły, bo znowu może być kwestia różnej ilości węży. cztery, cztery, także tu w woreczku nie powinno być, a ten model odłożymy. Kraków. I tu się przestawię na widok. Tam makiety. Muszę wstać i postawić wagony na torach. Jeden. A ten postawimy może odwrotnie. Jeden będzie stroną od przedziałów, drugi będzie stroną od korytarza. Zgaszę światło, no i przede wszystkim włączę zasilanie na makiecie i już tu też wezmę, obniżę tą perspektywę. No i spójrzmy na oświetlenie, fajnie wygląda. Znowu było utyskiwanie, że niestety oświetlenie, mimo że płacimy sporo za to, kilkadziesiąt złotych, to jest po prostu włącza się, nie wyłącza. Jest w wersji analogowej, nie ma zainstalowanego dekodera po to, żeby sterować sobie tym oświetleniem. Poza tym, no co to by miało być za sterowanie, skoro to po prostu włącza się albo się nie włącza. Tu wielu osobom marzyłoby się, żeby były różne strefy właśnie na tej listwie oświetleniowej, żeby nie wszystkie przedziały były zapalone, żeby można się było tym bawić. No i oczywiście, żeby też było wyjście na oświetlenie końca składu. No tak, to są takie tam życzenia. Mi akurat na nich niezbyt zależy, aż tak na tych funkcjach cyfrowych modeli mi, mi, mi tutaj nie zależy, więc nie będę dalej komentował tego tematu. W każdym bądź razie wagon oświetlony wygląda całkiem fajnie. Jak widzicie. O, jeden, drugi. Piko mam oczywiście nieoświetlony. Zapalę z powrotem światło i jeszcze jedna tutaj Też burza w szklance wody. Otóż chodzi tutaj o odległość zderzaków od siebie, że zderzaki powinny się stykać wtedy, kiedy wagony się stykają tutaj przejściem międzywagonowym, tymi wałkami. Oczywiście u mnie się nie stykają tutaj tak równiutko, to nie jest wina wagonów, tylko wina mojej makiety, bo tutaj jestem na spadku. O, tu jeszcze teraz bardziej. Widzicie, jak zjeżdża ten wagon sam. Dokładnie puszczam go, puszczam go i on zjeżdża, stąd dlatego jest ta e, szpara. Pokażę Wam tą szparę. Także mówię, to nie jest wina wagonów, żadnych tam bananów, tylko mojej e, makiety. A propos bananów, spójrzmy tu na model Piko, ale muszę oddalić, żeby było podobnie jak wtedy. Tak wygląda wagon Piko, czy na zielonym pasku, czy na granatowym. Teraz ja sobie spojrzę i wydaje mi się, że jest to jakoś lepiej odwzorowane. Spójrzcie sami, jeden wagon. Teraz dla porównania Robo, także nie przestawiam kamery. O. A może oba obok siebie. Nie jest wcale łatwo to pokazać, nie jest łatwo stwierdzić tu na korzyść czy niekorzyść. Wydaje mi się, że jest jakieś minimalne ugięcie w tych wagonach Robo, ale optycznie nie jest ono jakoś mocno zauważalne, tak jak jest zauważalne na platformie R E S firmy Roco. Tam to ugięcie już jest e, słynne. Dobra, wrócę tutaj do odległości między zderzakami. Zarzucają, że zderzaki się nie stykają, a w przypadku konkurencji tu mamy ustawię wagon Piko. Widzimy wyraźnie, że ten zderzak jest bardziej wysunięty, on jest właśnie na równo tutaj z wałkami, że w przypadku wagonów Piko by tabor by się stykał tutaj ze sobą zderzakami. Czy to jest problem? Moim zdaniem nie. Akurat producent Robo przyjął takie rozwiązanie, że je cofnął. Po co przyjął takie rozwiązanie? No po to, żeby te wagony radziły sobie w ciasnych łukach na makietach, właśnie na takiej makiecie jak moja, i ja to jestem bardziej z tego zadowolony, że mogę kupić ten świetnie odwzorowany wagon i jeździć sobie po mojej makiecie, niż mógłbym się tylko na niego patrzeć, jak sobie stoi gdzieś tam w gablocie, a nie byłby do użytku. Jest to jeden z kompromisów, kompromisów takich, jakich Wiele jest przez producentów modeli podejmowanych i dla mnie jest to zrozumiałe i akceptowalne. To, że Piko zrobiło to ciut inaczej i akurat tak wygląda, no to niech to będzie jeden z plusików na korzyść Piko. Eee, wiadomo, że modelu idealnego nie ma i nie jest nim ani model Piko, ani Robo, ani żaden z wagonów Acme czy L S Models. Zawsze coś tam się znajdzie. <coughs> Przepraszam. No dobra. Nie mam specjalnie nic więcej do dodania. Jeszcze tu jedną rzecz Wam pokażę, którą wcześniej zauważyłem i sam ze zdjęć w internecie nie odpowiedziałem sobie na to pytanie, dlaczego tak jest. Może Wy mi odpowiecie. Otóż, jak tu postawimy od strony korytarza oba wagony, to inny jest układ tutaj tych okien pełnych. Tu mamy okno trzecie pełne, trzecie od lewej i trzecie od prawej. Tu jest to okno czwarte i tu też czwarte. Czy jest tu błąd odwzorowania jednego z producentów, czy nie jest? Nie potrafię udzielić odpowiedzi na to, na to pytanie. Trochę zdjęć przeglądałem, ale na ogół są od strony przedziałów, chociaż powinno być to <laughs> statystycznie pół na pół rozłożone i, i specjalnie tych szczegółów nie widać. Jeśli ktoś zna odpowiedź, to poproszę o odpowiedź w komentarzach. Też tam no, wagony są teoretycznie innego typu, bo tu jest sto jedenaście A H Robo, tu jest sto jedenaście A P, ale jak szukałem jakichś informacji w internecie, to odpowiedzi na to nie uzyskałem. Tu jeszcze ciekawostka, skoro już od tej strony, ten wagon Piko jeszcze jest, pochodzi z takich czasów, kiedy można było palić w pociągu. Z tej strony były przedziały dla palących. To widzimy po piktogramie. Tu już te wagony są całe dla niepalących. No dobra, powoli zbliżam się do końca, nie mam tu specjalnie nic więcej do skomentowania. Jedyne jeszcze, co warto skomentować, to na pewno cenę. Otóż, no ja mam wersji oświetlonej, ale gdybym nie brał wersji oświetlonej, to wagon Robo kosztowałby siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych czy sześćdziesiąt, gdzieś w tych granicach więcej. Dobre, około czterdzieści procent więcej jak konkurencja. Jest to dużo, uważam nawet, że bardzo, bardzo dużo. Oczywiście wagon ten przedstawia wyższy poziom wykonania, jeśli chodzi o wnętrze, natomiast no, idealny nie jest. Te słynne ramki okien tutaj trochę psują odbiór, są taką zmazą na ikonie tutaj jakości producenta.
No nic, czy kupić taki czy taki, to podejmujecie sami te decyzje, tak jak i ja sam podjąłem i kupiłem. Ja bardzo się cieszę, że zostały wydane. Dlaczego? Dlatego, że już mam cztery sztuki w malowaniu P K P Intercity polskich Y drugiej klasy, piątą będę miał niebawem od Piko, plus dwa Y, Bauceny Y B siedemdziesiąt od Tilliga i jest to siedem sztuk. I jakże nam jest teraz dużo, dużo bliżej do odwzorowywania składów P K P Intercity. Oczywiście z zastrzeżeniem, że dotyczy to składów sprzed paru lat, bo tutaj te daty rewizji są już najmłodsze w przypadku tych wagonów Robo, chyba dwa tysiące dwunasty rok, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Na pudełku nie jest to napisane, trzeba z lupą oglądać albo szukać informacji w internecie. A w przypadku Ro Piko to jest to dziesięć lat do tyłu. Także no, znowu jest tak, że mamy modele, ale do ciut starszych składów. Teraz w obecnych składach jeździ coraz więcej wagonów zmodernizowanych właśnie Greków, już coraz więcej z czarnymi pasami i tak dalej. Ciągle czytam w internecie, na przykład na rynku kolejowym o kolejnych przetargach, zamówieniach ze strony P K P Intercity na modernizację. Czytam o tym, że już w Migrodzie jakieś zmodernizowane właśnie wagony sto jedenaście A teraz z czarnymi pasami są na testach. Mówię tutaj o wagonie chyba takim mocno pokombinowanym z przedziałami na rowery dla, dla inwalidów oraz z automatami z jedzeniem. Ot ciekawostka, jakże to się zmienia na naszych kolejach. No ale no właśnie, mamy nowe wagony, kiedy się doczekamy ich modeli, skoro tak długo czekaliśmy na to? Na to pytanie odpowiedzi nie znam. No dobrze, w zasadzie pora już chyba kończyć moją opowieść. Także kończę prezentację tych wagonów. Mam nadzieję, że jesteście w miarę zadowoleni. Sporo rzeczy postarałem się tu omówić, pokazać. Nie pokazałem trzeciego, trzeciego z wagonów, ale tu specjalnie dużo do pokazania więcej nie ma. Jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to też mi było wskazywane, to na jakość malowania tutaj tych wagonów Robo. Chodzi o odcięcie bieli od tego błękitu. Niestety nie jest najlepiej. Jest to z różną intensywnością, tu jest ostrzej, tu jest jakoś bardziej rozmazane. Jakoś widać, że nie do końca wykonawca, chiński wykonawca tych modeli się przyłożył. O, tutaj zobaczcie, pod światło też jest jakieś takie nie wiadomo co.
Spójrzmy na konkurencję. Tu jest to odcięcie. O, spójrzcie. Dużo, dużo ostrzejsze. Wagon ten wygląda na lepiej pomalowany, na bardziej profesjonalną robotę jak wagon Robo. No niestety, to też jest minusik tutaj na konto Robo i też zawsze do zastanowienia pod kątem tego, ile te wagony kosztują. No dobrze, pora kończyć. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.